W niedzielną noc po niebie nad Portugalią przemknął meteor. Jego spaleniu w atmosferze towarzyszył efektowny rozbłysk, który na kilka chwil zabarwił niebo na niebiesko. Brad Pitt podczas kręcenia filmu Troja, w której odgrywał postać Achillesa, zerwał ścięgno Achillesa, opóźniając produkcję filmu o kilka tygodni. Madonna ma sześćdziesiąt pięć lat, jej chłopak dwadzieścia dziewięć, piosenkarka Cher niedawno skończyła siedemdziesiąt osiem lat, jej chłopak ma trzydzieści pięć. Jesteś nadal singielką? Spokojnie. Możliwe, że twój chłopak jeszcze się nie urodził. Sylvester Stallone był kiedyś tak biedny, że musiał sprzedać swojego psa. Gdy dostał pierwsze pieniądze ze sprzedaży scenariusza do filmu o pewnym młodym pięściarzu, odkupił swojego pupila. Następnie pies wystąpił u boku Stallone w filmie Rocky. Timbaland na ostatnim live słuchał utworu Pau Beatsa. Amerykański producent był pod wrażeniem i nie ukrywał wzruszenia, słuchając piosenki Polaka. Na stronie czy to weekend kropka p l można sprawdzić, czy jest już weekend. Jakub Patecki zdobył Mount Everest. Gratuluję, Patek, jesteś wielki. Samice ośmiornic rzucają w natrętnych samców czym popadnie. Ross i Monika są teraz w tym samym wieku, w jakim byli ich rodzice w serialu Przyjaciele. Aleksandra Woźniak, znana z roli Kasi w trzynastym posterunku, zakończyła kilka lat temu karierę aktorską i skupiła się na nauce. Aktualnie jest dyplomowaną psychoterapeutką i ma swój gabinet w Trójmieście. Z badań wynika, że gdy słyszymy głos swojej mamy, poziom stresu znacznie się redukuje, nawet podczas samej rozmowy przez telefon. Według naukowców głos mamy działa jak przytulenie. W filmie Jaja w tropikach Robert Downey junior, biały amerykański aktor, G R A australijskiego aktora, który G R A czarnego żołnierza udającego wietnamskiego farmera. Córka Eminema, dwudziestoośmioletnia Hailie Jade, wyszła za mąż. Na weselu bawili się między innymi doktor Dre i pięćdziesiąt Cent. Toni Kroos, legenda Realu Madryt, ogłosił zakończenie swojej piłkarskiej kariery po Euro dwa tysiące dwudziestym czwartym. Członkowie organizacji motocyklowej Baca opiekują się zastraszanymi i maltretowanymi dziećmi, ofiarami przemocy domowej. Odwożą je do szkoły, pilnują, żeby nie krzywdzili ich koledzy ani członkowie rodziny. Autorzy pracy Wpływ masła orzechowego na ruch obrotowy Ziemi doszli do wniosku, że masło orzechowe nie ma żadnego wpływu na ruch obrotowy Ziemi.